Ten występ po prostu nabierze takiego pazura. Obstawiam, że to nie będzie wyżej, że jednak fani Eurowizji trochę przehajpowują. Jeżeli tylko jurorzy będą mieli te same kryteria, co w zeszłym roku, to on wygra głosowanie jury. I ja oczywiście zgadzam się z tą krytyką, bo widzę te komentarze, że Francja to jest taka Barbara Pravi, ale mam takie przeczucie i tak bym obstawiał, że Polska zajmie. Cześć wszystkim, tu Miechulec i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj film z przewidywaniami dotyczącymi Eurowizji Junior, która już za kilkanaście godzin. Nie będzie to film, w którym będę wyłącznie prezentował, co lubię, czego nie lubię, nie będzie to mój ranking, nie będzie to moja topka. Taki film już jest na kanale, możecie go znaleźć właśnie tutaj. Bardziej chcę się skupić na tym, jak obstawiam, które miejsce zajmie dany kraj na bazie fragmentów występów, które zobaczyliśmy ostatnio, zdjęć, jak i oczywiście w ogóle samych piosenek. Może być tak, że na przykład nie lubię piosenki, ale widzę ją wysoko i odwrotnie, na przykład bardzo lubię piosenkę, ale to tylko moje subiektywne odczucie i będę starał się jakoś tak bardziej obiektywnie podejść do tego materiału. Nie chcę przedłużać, bo spodziewam się, że ten materiał będzie dość długi, więc zanim zaczniemy, oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, byś nie przegapił lub nie przegapiła żadnych nowych informacji związanych z Eurowizją i Eurowizją Junior, bo choć to ostatni film przed Eurowizją Junior, to nie ostatni o Eurowizji Junior. I oczywiście, jeżeli spodoba Ci się ten film, to zachęcam do łapek w górę, do podbić tego materiału, jak również do napisania w komentarzu, kto Twoim zdaniem, jak Ty obstawiasz, kto wygra Eurowizję Junior dwa tysiące dwadzieścia pięć. A ja będę oceniał i przewidywał zgodnie z kolejnością startową w konkursie, a zatem zaczynamy od Malty.
In the stars forever, frozen like a cold December.
Numer jeden to Malta, która moim zdaniem nie ma zbyt dużych szans na dobry wynik na Eurowizji Junior. Tu przede wszystkim chodzi o to, że ta piosenka jest mało zapamiętywalna. Ten występ też jest w takim typowym juniorowym stylu, nie jest wyróżniający się, nie jest przyciągający i oczywiście ta pozycja startowa też nie działa na korzyść Malty. Może gdyby Malta była gdzieś pod koniec stawki, to wyciągnęłaby lepsze miejsce, ale pewnie nie dużo lepsze, bo jedyne, czym może gdzieś tam szokować, to wykorzystaniem sztucznej inteligencji, jeśli jest w występie tak jak w teledysku, natomiast to nie jest nic takiego pozytywnego. Dla mnie to jest osobiście szesnaste miejsce. Ja tak obstawiam, że Malta zakończy konkurs na szesnastej pozycji.
Balaca burun.
Numer dwa to Azerbejdżan i to chyba jest dla mnie jedna z największych zagadek tegorocznego konkursu. Jak widzowie odbiorą ten występ, czy uda się przenieść ten teledysk, ten motyw kotów na scenę. Na pewno jeśli chodzi o choreografię, na pewno jeśli chodzi o strój, to tak. Pytanie, czy uda się rzeczywiście jakoś tak wizualnie na dość sporej scenie zrobić faktycznie takie, te, takie fajne wrażenie. Wydaje mi się, że jest na to szansa, bo w tym recapie jest taki fragment, gdzie widać, że nie tylko tancerze będą jakby tańczyć na scenie, ale będzie tam też scenografia, taka żywa scenografia stojąca i może wykorzystanie jej w innych fragmentach sprawi, że ten występ po prostu nabierze takiego pazura. Trochę się boję, że jurorzy mogą tego nie docenić, ale wydaje mi się, że to jest piosenka na czołową piątkę w głosowaniu internautów, w głosowaniu online, a zatem jeżeli miałbym pomyśleć o takiej wypadkowej, to dałbym Azerbejdżanowi szóste miejsce i bardzo mocno trzymam za to kciuki. Tak obstawiam, ale też nie zdziwię się, jeżeli zajmą na przykład miejsce dziesiąte, bo po prostu zabraknie im trochę punktów. I oczywiście Azerbejdżan ma jeszcze jedną przewagę, a mianowicie jest dość dynamiczny, dość oryginalny między dwoma piosenkami, które właśnie takie nie są. Są bardzo takie smętne, bardzo basicowe.
Można cijeli svijet smijehom obojen.
I właśnie przechodzimy do tej trzeciej propozycji, czyli do Chorwacji, która no niestety nie porywa. Jest to moim zdaniem ballada z najmniejszym potencjałem na, na występ i z najmniejszym potencjałem na dobry wynik w konkursie. Jeżeli ja miałbym obstawiać, to obstawiłbym siedemnaste miejsce. Jest jedna piosenka, która absolutnie odstaje od stawki in minus, więc tutaj dlatego siedemnaste, a nie osiemnaste miejsce, ale niestety, niestety to po prostu nie robi wrażenia i mam, mam takie przeczucie, że Chorwacja po prostu zostanie niezapamiętana, że to przepadnie na tle całej stawki, tym bardziej, że jest jednym z krajów, który rozpoczyna cały konkurs, więc ta pozycja startowa też nie pomaga.
In equilibrio sull'altalena.
San Marino zajmie najlepsze miejsce w historii konkursu piosenki Eurowizji Junior. Jestem o tym absolutnie przekonany. Natomiast ja obstawiam siódme miejsce. Obstawiam, że to nie będzie wyżej, że jednak fani Eurowizji trochę przehajpowują San Marino, że te wszystkie rankingi fanowskie, My Eurovision Scoreboard jednak za wysokie miejsce przyznają San Marino, że jurorzy wcale nie będą tak skorzy do głosowania na to, widzowie również nie. Myślę, że bardziej jurorzy niż widzowie na to będą głosowali. Stąd daję siódmą pozycję, ale to i tak jest bardzo dobre miejsce, siódme na osiemnaście, bo umówmy się, San Marino jest gdzieś tam takim czarnym koniem, ale to nie jest główny faworyt do wygranej, więc siódme miejsce, tak, to chyba jest takie rozsądne, dobre miejsce.
Na jarač,
Czas na piątą piosenkę, czyli Armenia, i mimo że osobiście naprawdę nie jestem fanem tego utworu, uważam, że jest on w pewien sposób wtórny, to znaczy rozumiem jego magię, rozumiem jego wyjątkowość, ale ten motyw Małego Księcia i to wszystko, jakby to, w jaki sposób brzmi ta piosenka, moim zdaniem to jest gdzieś tam upodobnienie się do zwycięzcy zeszłorocznego juniora, a z drugiej strony właśnie do tego motywu Małego Księcia. Stąd dla mnie to nie jest jakieś, wiecie, przełomowe, wybitne i, i, i takie, na które bym zwracał uwagę, tym bardziej, że no nie buja, dla mnie nie buja, ale to muszę docenić, że ma chyba jeden z najlepszych, najlepszy, powiem, męski wokal, to na pewno. Scenografia bardzo prosta, oczywiście w tym klimacie Małego Księcia. Wszystko wskazuje na to, że tam niewiele się zadzieje podczas samego występu. To wydaje mi się, że do tej piosenki, do tego wokalu, do tej wrażliwości wiele więcej nie potrzeba. Jeżeli tylko jurorzy będą mieli te same kryteria, co w zeszłym roku, to on wygra głosowanie jury. Armenia wygra głosowanie jury, a że obstawiam, że ponownie, bo to już jest praktyka coroczna, dysproporcja w głosach jurorskich będzie dużo większa niż dysproporcja w głosach online, to po prostu Armenia wygra Eurowizję Junior dwa tysiące dwadzieścia pięć. To jest mój, to, to jest mój typ, ja tak bym obstawiał, mimo że osobiście nie jest to moja ulubiona piosenka.
Mota, mota. Mota, mota.
A teraz mamy kolejny hit, bo chyba jeszcze nie było w historii tak, chociaż możecie mnie poprawić w komentarzach, jeżeli tak było. Zwycięzca miał daną pozycję startową, a za nim tuż e, był laureat drugiego miejsca, bo gdybym ja miał dzisiaj obstawiać, to Ukraina, która jest po Armenii, to jest moje drugie miejsce, to jest drugie miejsce, które bym e, obstawiał. Dlaczego? A to dlatego, że to jest bardzo dynamiczna propozycja z e, taką określoną, przyciągającą choreografią. Z drugiej strony jest to wszystko bardzo spójne, nie jest to przesadzone. I też wiem, że widzowie doceniają tego typu propozycje. Jest to też Ukraina, więc moim zdaniem będzie to dobre jakościowo i będzie to po prostu dobry wynik w głosowaniu telewizów. Nie uda się nadrobić, nie uda się um, wygrać w głosowaniu jurorskim, moim zdaniem, ale wypadkowa to, tak jakbym obstawiał, to jest drugie miejsce. Tym bardziej, że ta piosenka naprawdę się wkręca i nie trzeba jej jakoś długo przesłuchiwać, wystarczy, że raz ją zobaczysz, raz ją usłyszysz i już powtarzasz to mota, mota. Ma to w sobie taki charakter, także drugie miejsce, tak, to jest mój typ. A Irlandii trochę mi szkoda, bo gdyby było mniej ballad, to pewnie obstawiłbym, że Irlandia będzie dużo wyżej, bo tam jest jakiś wokal, tam jest y, pewna opowieść, co prawda jest dużo spokojniej niż y, właśnie w Ukrainie czy Holandii, która jest po Irlandii. I to też może być dobre, bo Irlandia mogłaby się wyróżnić, ale coś obstawiam, że te dwie propozycje, te dwa występy będą na tyle mocne, że po prostu zjedzą taką smutną i, i bezpieczną i taką e, e, cichą e, Irlandię. Stąd y, dla Irlandii obstawiałbym niestety piętnaste miejsce. Tym bardziej, że z Irlandią jest tak, że faktycznie na tej Eurowizji Junior nie bardzo ma kto na Irlandię głosować, tak więc mm, no jakoś tak nie czuję, że ta Irlandia po prostu będzie wysoko, tak więc to piętnaste miejsce to, to niestety w tym roku tak obstawiam.
Oh na na, oh na na,
A teraz Holandia, która trochę się śmiejemy, że co roku wystawia bardzo podobny motyw, ale to co roku klika, bo jak tylko Holandia wystawia coś innego, pamiętamy tę Japonkę chyba, tak? Japonkę czy Koreankę, już nie pamiętam, Japonkę z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i to było zupełnie odklejone, to było inne, ale totalnie no niepasujące do całego obrazka i Holandia zajęła jedno ze swoich najgorszych miejsc. Tak więc nie ma co się dziwić, że stawiają na utarty schemat, tym bardziej, że moim zdaniem ten utarty schemat da dziesiąte miejsce. Da takie spokojne dziesiąte miejsce, trochę dadzą punktów jurorzy, trochę dadzą widzowie, ale to będzie mniej więcej porówno. Tak czuję, że to będzie takie na podobnym poziomie i wystarczy to na dziesiąte miejsce. Ja się spodziewam oczywiście dobrej choreografii, takiego występu, który będzie przykuwał uwagę. Tutaj widać różnego rodzaju efekty telewizyjne, kamerowe, także tak, to będzie dobry występ, to będzie występ na poziomie. Ta piosenka nie jest na tyle mocna, żeby zawalczyć o coś więcej, na przykład o czołową piątkę. Natomiast siła tkwi w Polsce. Siła wokalu to przede wszystkim, ale też tej prezentacji, symboliki. Mam nadzieję, że widzowie odczytają ją, zrozumieją ją, bo to rzeczywiście jest bardzo ważne dla całego projektu, dla powodzenia tego projektu. Cóż, mam nadzieję, że Marianka zajmie jak najwyższe miejsce. Wszystko zależy od Was, bo jeżeli my będziemy głosować na Polskę, jeżeli my będziemy wspierać naszą reprezentantkę, może jest szansa, że ona uzyska tak wiele punktów, że wykręci znowu ten historyczny wynik. Tak jak było w przypadku Roksany Węgiel, która zajęła siódme miejsce w głosowaniu jury, ale pierwsze miejsce w televotingu, w głosach online z tak dużą liczbą tych głosów sprawiło, że ostatecznie wygrała całe głosowanie, więc może i tak będzie w tym roku. Trzeba trzymać kciuki, trzeba wspierać naszą reprezentantkę. Od godziny dwudziestej pierwszej można na nią głosować, ale ja jestem bardziej takim realistą i moim zdaniem niestety mam nadzieję, że tutaj nie będzie negatywnych komentarzy w moją stronę, ale mam takie przeczucie i tak bym obstawiał, że Polska zajmie czwarte miejsce, które i tak jest mega dobre. To nie jest słabe miejsce. Czwarte miejsce na osiemnastu to jest i tak jeden z najlepszych wyników naszego kraju w tym konkursie. A potem jest Macedonia Północna, która mnie trochę martwi, ponieważ Macedonia Północna ma podobne kolory użyte w znacznej części występu, ma także bardzo podobny strój, chodzi mi tutaj o białą suknię. Nie wiem, czy to będzie miało wpływ na, na wynik Polski, nie wiem, czy to będzie miało jakieś przełożenie, ale jeżeli miałbym obstawiać, to raczej bym poszedł w drugą stronę, że Macedonia Północna zajmie jednak troszkę słabsze miejsce. Standardowo dla Macedonii obstawiam dwunastą pozycję, bo to nie jest najsłabsza ballada, to nie jest najgorsza piosenka, ale z drugiej strony nie ma czegoś takiego magicznego, nie ma tego wow w tym utworze, który sprawiłby, że masowo czy to jurorzy, czy widzowie głosowaliby właśnie na Macedonię.
Za kap iz oka dva u kojoj ćuti strah.
A następnie po Macedonii mamy kolejną balladę, tym razem z Czarnogóry i to trochę jest hit, że wstawili dwie ballady jedna po drugiej. Może to dlatego, że po prostu tych ballad jest tak dużo. Tutaj co prawda ta ballada jest inna, bo ona jest bardziej taka tragiczna, bardziej dramatyczna, ale mówiąc szczerze, też nie czuję, że to będzie wysoki wynik, bo tego jest jednak za dużo, za dużo jest w tym momencie takich podobnych piosenek, no bo mamy Polskę, Macedonię, Czarnogórę.
E, oczywiście każda ma troszkę inny vibe, ale jednak jeśli chodzi o tempo, no to tu jest dużo mniejsza różnica e, niż w przypadku, niż w przypadku, nie wiem, Holandii, niż w przypadku Ukrainy. Jednak obstawiam, że Czarnogóra e, nie będzie tym krajem, który się wybije na, na tym tle i dałbym Czarnogórze po prostu trzynaste miejsce.
One, two, three. Rocket the night.
Jeśli chodzi o mnie, gdybym miał ocenić piosenkę włoską i fragment tego występu tylko przez to, co mi się podoba, co mi się nie podoba, a, a nie bardziej jak obstawiam, to ja bym dał Włochy na ostatnim miejscu. Uważam, że tutaj wokalnie najsłabiej się zaprezentował, jeśli chodzi o te wszystkie próby. Natomiast wiem, że to są Włochy i wiem, że Włochy raczej nie skończą na ostatnim miejscu, tym bardziej, że ta piosenka może jakaś super oryginalna nie jest, ale wyróżnia się na tle stawki minimalnie. Ten występ ma trochę inne kolory, więc czternaste miejsce to jest takie, które widziałbym dla Włochów, ale to jest naprawdę opcja maksimum. Opcja maksimum, oni jeżeli zajmą czternaste miejsce, to powinni się cieszyć. Raczej nie są faworytami i, i, i bardziej są faworytami do ostatniego miejsca niż do, nie wiem, pierwszego czy pierwszej dziesiątki.
Mesmo longe, estás aqui.
A teraz Portugalia, która pewnie spodoba się takim osobom jak ja i jakiejś tam niewielkiej liczbie osób, ale no właśnie, mam to z tyłu głowy, że jeżeli mówię o obstawianiu, mówię o tym, jak ja szacuję, kto wygra, to raczej Portugalii nie daje tych dużych szans. Chciałbym, żeby Portugalia była w dziesiątce i ja widzę dla Portugalii takie miejsce dokładnie w połowie stawki, czyli dziewiąte, bo z jednej strony czuję, że jurorzy docenią tę propozycję, docenią tę wrażliwość, emocjonalność, ale wiem, że dla wielu widzów będzie to monotonne i niewielu po prostu zagłosuje na tę propozycję, stąd właśnie dziewiąta pozycja.
When you breathe, when you breathe.
A teraz Hiszpania, która mnie trochę rozczarowała takim chaosem, trochę mam wrażenie, że po tym fragmencie recapu to jest przesadzone, że tego wszystkiego jest za dużo, no i też wokalnie mnie nie porwało. Tak więc samą piosenkę oceniałem trochę wyżej, ale jeśli chodzi o prezentację sceniczną, to wydaje mi się, że to nie jest epokowy występ Hiszpanii. Zresztą zawsze jak Hiszpania stawia na chłopaków w ostatnich latach, a rzadko to się zdarza, to niestety nie znajduje to jakiegoś dobrego miejsca. Jedenasta pozycja, jedenaste miejsce to jest takie, które obstawiam dla Hiszpanii. Gruzja z kolei może powalczyć o bardzo dobre miejsce w głosowaniu widzów, bo to znowu jest jeden z najlepszych wokali w stawce, ale bardziej myślę o top trzy u jurorów i o jakimś dziesiątym, jedenastym miejscu u widzów, bo to chyba jest takie zbyt wzniosłe, zbyt pompatyczne. No i pytanie, czy widzowie będą chcieli głosować na kraj, który wygrał w ostatniej edycji, bo to zawsze jest trudniejsze. Ale to jest inny case, natomiast jeśli chodzi o Gruzję, to taka wypadkowa to moim zdaniem piąte miejsce i to naprawdę byłoby dobre miejsce dla Gruzji, dla gospodarza konkursu.
Θα διαλέγω Το χρώμα και θα πάθω για ακόμα.
A teraz moje ulubione takie guilty pleasure, ale no niestety to jest właśnie ta piosenka, która moim zdaniem ma najmniejsze szanse i ja obstawiam dla niej osiemnaste miejsce. Tu po prostu nie ma chemii, to nie gra, widać, że to jest projekt stworzony wyłącznie pod Eurowizję Junior. Te dzieciaki są zupełnie obok siebie, ona robi swoje, on robi swoje, mimo że niby są razem, ale nie. Tego w ogóle nie czuć. No i muzycznie piosenka, jako, jakościowo po prostu ta piosenka odstaje od reszty stawki, tak więc nie, są dużo lepsze propozycje. Chociaż tak jak mówię, ostatnio, dzisiaj i wczoraj to jest moje guilty pleasure, tak więc yy, tak, osiemnasta pozycja.
Ce monde, ce monde, ce monde, c'est le tien, c'est le mien. Ce monde, ce monde.
A teraz jedna z faworytek, Francja. I ja oczywiście zgadzam się z tą krytyką, bo widzę te komentarze, że Francja to jest taka Barbara Pravi, że to jest bardzo skopiowany występ z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego pierwszego, że to już jest taka typowo francuska piosenka, bardzo oklepany schemat, no ale to klika. To znowu jest to, co powiedziałem przy Holandii, tylko że przy Francji jest to jeszcze lepsze, jeszcze bardziej, bardziej dopracowane i to jest też coś, co bardziej po prostu ludzie chłoną i lubią. Nie wiem, jak to się skończy, natomiast wydaje mi się, że znowu to jest piosenka bardziej pod jurorów i, i obliczona na to, że będzie ta większa dysproporcja między głosami jurorów i online. I Francja dzięki temu będzie bardzo wysoko u jury, natomiast jeśli chodzi o telewidzów, to również będzie wysoko, myślę, że koło takiego szóstego miejsca, stąd wypadkowa dla mnie to jest trzecia pozycja, czyli to jest najniższy stopień podium.
Fruta, perime, të gjalla të zime, perimet e fruta, të forta të buta.
I czas na ostatnią propozycję, czyli Albania. Albania, która ma w sobie mega taką e, dziecinność, autentyczne emocje, e, śpiewa o owocach, warzywach. To jest słodkie i przekochane i wydaje mi się, że jurorzy, jeżeli tylko będą mieli to kryterium właśnie, żeby piosenka odpowiadała swojemu wiekowi, to docenią to i ona u jurorów będzie trochę wyżej niż u widzów. Widzowie też raczej na to zagłosują, może nie jakoś, wiecie, e, gromko i nie będzie to jakaś wielka liczba głosów, ale y, obstawiam dla Albanii ósmą pozycję, że ta ósmy, ósme miejsce będzie, będzie dobre, bo jurorzy jakoś lubią albańskie propozycje i co roku przyznają im sporo punktów. Dużo mniej przyznają widzowie, ale, ale to się jakoś tam kręci i się spina, więc moim zdaniem ósme miejsce. A zatem tak prezentuje się mój ranking i moje przewidywania. Na pierwszym miejscu Armenia, na drugim Ukraina, na trzecim Francja, czwarta Polska, piąta Gruzja. Jestem ciekawy i oczywiście będziemy to wszystko monitorować, śledzić, czy rzeczywiście takie wyniki będą już niebawem. Będziemy mogli sobie to porównywać, oceniać. Ja pewnie też na live'ie ocenię swoje przewidywania z dzisiaj. Tak więc mam nadzieję, że podobał Wam się ten film, spodobał Wam się ten materiał i oczywiście wydajcie znać, jakie jest Wasze top pięć, jak Wy obstawiacie, kto ma największe szanse na wygranie konkursu. A tymczasem ja się żegnam. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.